Ludzie tyle mówią o Dark Webie. Tak się śmieją z tych stron. Hej, ciemna strona internetu, co złego moglibyśmy tam znaleźć? Ludzie robią filmy o tym, jak przeglądają Dark Web, ponieważ ich to bawi. Oczywiście nie oceniam, niektórzy lubią takie rzeczy. Ale bądźmy szczerzy, że większość ludzi, która lubi jakieś dziwne, sadystyczne, obrzydliwe rzeczy, siedzi na forczanie albo nawet na sadistiku i uważa to za Dark Web. Otóż nie, niespodzianka, to nie jest jeszcze Dark Web. Panie i panowie, dzisiaj pokażę wam symulator Dark Webu. Witajcie w grze. Hejo, z tej strony Eleven, a to jest Welcome to the Game. Więc za dużo o tej grze nie wiem. Wyczytałem, że to jest to właśnie, tak jak powiedziałem, symulator Dark Webu, że jest to coś mrocznego, coś pomiędzy symulatorem a horrorem, ale nie oglądałem z tego żadnych gameplayów, więc nie wiem, czego się spodziewać. Well... Dobrze, zatem zobaczmy, co ta gra dla nas ma. Jakieś dziwne krzesło ciemne, jakaś ciemnia w ogóle. Ilość obserwujących ludzi, oglądających czy coś takiego. Dobra, zobaczmy. Czerwony pokój. Ukryty serwis yy, na Deep Webie, głębokiej sieci. O, aby zobaczyć ludzi, którzy chcą mieć czynny udział w interaktywnych torturach i morderstwach. Okej, to jest dość creepy. Czemu mi się ścięło? Nie ścinaj mi się, okej. Nie tego się spodziewałem. Ej! Myszka mi wyjechała z okna i mi się włączyło. Halo? Witaj, Adam. Play tutorial, no dobra, niech będzie.
Hey, yeah, so, are you sure you want to do this?
Nie, niekoniecznie, nie jestem pewien.
The web is full of fucked up shit, even worse, a red room. There are some things you can't unsee.
Słuchajcie go, on mówi, on mówi serio.
Alright, well, don't say I didn't warn you.
Okej.
Deep web is like a giant maze. There is no search engine, so you have to do some exploring to find what you are looking for.
A czego konkretnie szukam, bo jeszcze nie wiem, hehe.
First thing, there's two main programs in which you'll be using on your search for a red room.
Aha, czyli szukam tego Red Roomu, okej, dobra. To, o super, chcę uczestniczyć w morderstwa i tak dalej.
And
A N N, okej.
and Notes. And is a web browser that allows you to access the deep web. You can't access these sites in a normal browser.
Domyślam się.
Notes is, well, uh, notes. You use this to take notes on what you discover, so this is a pretty important tool to use.
Okej.
I went ahead and set your homepage on and to a deep wiki page to get you started. What you are looking for are eight hidden keys in the deep web. Not all sites have them, but some do. You have to explore each page, click the links, and see what you discover. A hidden key looks like this.
Okej. Czyli mam szukać takich ukrytych kluczy.
Each key contains an order number associated with them. This is important. Once you have found all eight keys, you have to type out the complete key in order. This will provide you with the Red Room's U R L.
O, rozumiem.
This is where the notes system comes handy. You can keep track of all the keys you have found.
Spokojnie, jeżeli nie rozumiecie, zaraz wam wyjaśnię całość.
Another tricky thing with the deep web is that some pages are only up at certain times of the night. If you look at the top right corner of your screen, you will notice a clock.
No, logiczne.
Obviously, this is your current time, so if a site you visit is not up, try again a couple hours later. Next to the clock, you will notice a day count. This keeps track of how many days have passed since you started your search for a red room. Alright, now that's out of the way, let's get on to the more interesting things about the deep web. When you explore the deep web, you're exposed to hackers.
To się robi zdleczka creepy.
These hackers will attempt to hack you, but don't worry. I went ahead and installed some tools to prevent this from happening.
Spokojnie, ja już do czynienia z hakerami miałem.
There are two kinds of attacks that happen to you while you browse the deep web. The first one being a denial of service attack, or better known as a DOS attack.
Ojeju, a tak na dosa to może być.
When a hacker attempts to DOS you, you will be prompted with the DOS blocker tool to try and block the attack. You simply just have to click the action nodes in the puzzle and redirect the traffic to the exit node. This prevents the packets from flooding your system. You have to activate all of them though. If you don't, you will get hacked. Pro tip, you can hold the middle mouse button to speed up the process.
Oj.
I'm gonna go ahead and launch a DOS attack on you so you can test this out for yourself.
Okej.
You ready?
Dobra, to jest, to jest dobra myśl. Zaraz, co ja mam zrobić? A... E, co mam zrobić? Nie rozumiem! No użyj tego komputera! Okej. O, mam to po prostu przeprowadzić do, do, do samego końca, tak? Um, nie do końca rozumiem teraz, co mam zrobić? Aha, mogę to przyspieszyć, czyli teraz kiedy już rozwiązałem zagadkę, kiedy ustawiłem wszystkie strzałki w ten sygnał przechodzący do samego końca, mogę przyspieszyć środkowym... Zostałem zhakowany. Fucking hell.
Hmm. Let's try that again.
Nie rozumiem! Okej, czyli co jakiś czas mogę zostać zhakowanym.
D O S blocker. I... Co ja mogę zrobić, żeby to... To nie może się dostać do tego rdzenia, tak? Uwięziłem sygnał prawdopodobnie, albo coś, nie jestem pewien. To się może dostać do tego tutaj, mam rację? Nie wiem, przyspieszam, zobaczę zaraz. Nie rozumiem. Jestem taki mało kumaty. Przepraszam. What?
Hmm. Let's try that again.
To może zamiast powiedzieć spróbuj tego jeszcze raz, to mi wytłumacz, o co chodzi. O!
Okay, great.
Czyli muszę to zablokować tam, okej.
Now,
Czyli muszę poprowadzić ten sygnał do końca i go potem zablokować? Tak to ma wyglądać?
the second type of attack that can happen to you is a kernel attack.
Mam nadzieję.
Hackers will try to corrupt your kernel and prevent you from using your system.
Oj.
Just like the DOS blocker tool, I went ahead and installed the kernel compiler tool for you to fix the corrupted code.
<coughs>
With this tool, you simply just have to type what you see on the screen.
Kernel compiler.
All right, now I will launch a kernel attack on you so you can test it out for yourself.
Okej.
Ready?
Nie do końca. I co mam robić? Co tym razem? Um, um, mam to wpisać? Dobrze rozumiem? Tak, mam to po prostu przepisać. To jest symulator programowania. O Boże. Na tym poziomie programowania to ja nie byłem. Okej, wystarczy to po prostu przepisać, spoko.
Okay, great. That's about it. You are now ready to explore the deep web.
O, super! Jest! Jestem gotowy na eksplorację głębokiej sieci, bo nic innego nie będę w życiu eksplorował! Nieważne, co? Okej, to był bardzo, bardzo słaby żart.
Oh, wait a minute. There's one more thing I forgot to mention. This is just an urban legend, so I'm not sure if it's true or not. But they say the farther you get into the deep web, there is kidnappers that will try to locate and kidnap you.
Mm, milusio.
So be on the lookout for this. If you think someone is tracking you, just turn all the lights off and be quiet. Don't say a word.
Wyłącz wszystkie światła. Czy ja mam właściwie się przejść po moim pokoju i włączyć światła potem?
Hope you the lights back on.
Wow.
How do you turn the lights off? Well, once you zoom out of the computer mode by hitting the right-click button, hit the A, S, D keys to look around and click on the light switch behind you.
O, do... O. Sterowanie w tej grze jest nieco dziwne. Rozglądam się na boki A i D, a S do tyłu po prostu. Teraz zrozumiałem.
Well, that's it.
Okej.
Um. Może włączymy to z powrotem, bo się czuję mało pewnie. To tyle. Okej. Czas zwie- Ała, kur... Okej. Czas zwiedzić Deep Web. Tylko jak? Notatki. I to jest nasza przeglądarka, więc mamy w przeglądarce w jakichś stronach szukać, bo ja wiem, ukrytych kodów, które gdzieś tam są i połączyć je osiem kodów w cały jeden link do jakiejś strony na Deep Webie, więc załóżmy, nie wiem, czy mam tu wpisać jakikolwiek... Bo co ja piszę? Czy ja mam tu wpisać jakąkolwiek stronę? Czy to działa właściwie? Unable to connect. Um, wyciszanie dźwięku. Wi-Fi, nie za bardzo. Um, o, strona startowa. To było proste. Y, Deep Wiki jeden. Ok, czy mam tutaj strony jakieś do zwiedzenia? Black Hat Post. Burned at the Stake. Click Click Dead. O, to brzmi bardzo ciekawie. Forgive me. Uh. Ok, Click Click Dead. To brzmi fajnie. To spróbujmy inne. Może pierwsze z rzędu. Cokolwiek? Jest! Black Hat Post. Yy, więc zasady są bardzo proste. <coughs> Kaszel, fuck. Czyli to jest strona, na której mogę poprosić o wykonanie jakiegoś zadania dla mnie, za oczywiście opłatą. Yy, I oni wszystkim się zajmą, tylko jedynym haczykiem jest to, że wszystko zostaje publicznie zapostowane na stronie głównej tutaj. Czyli ktoś na przykład chciał znać wszelkie detale na temat jakiegoś David Smith McConnord, yy, no i mu podali całe, całe informacje. Dzisiaj zrobiłem zdjęcie tej dziewczyny, czy ktoś wie, kto to jest? Wow. Jakieś loginy czy coś, czy ktoś zna tą kobietę? Submit a post. Co ja mam tutaj wpisać? Oh god. Nie mogę! Dobra, czyli wiemy, wiemy jak to wygląda już, że tutaj jest śledzenie się na skalę masową. Um, chip... Chip... Chip co? Czy to jest jedna strona, która działa tak naprawdę teraz? You have been chosen. You have always been awake. Seek and it shall be found. A może będę czytał po polsku. Zostałeś wybrany. Yy, zawsze byłeś obudzony. Szukaj, a tego znajdziesz. Nic nie będzie osiągnięte bez czasu i ten... Tenacity? Nie wiem, co to znaczy. Przepraszam. Zadaj pytanie. No tak, coś... <coughs> Tak. Patrz, słuchaj, ucz się, bracia i... Patrzcie, słuchajcie, uczcie się, bracia i siostry, kontynuujcie poszukiwania. Reject hatred, embrace love. Patrzcie, słuchajcie, uczcie się, bracia i siostry, kontynuujcie swoje poszukiwania. Odrzucajcie nienawiść, przyjmujcie miłość. What? What? To są jakieś quizy. E, czy ja właściwie tutaj muszę coś zrobić? O! <coughs> Okej. Jest tu coś, na co jeszcze mogę kliknąć? Coś zrobiłem, a nie wiem jeszcze co. Um. O, muszę kliknąć w odpowiedniej kolejności. Ka- każdy z tych po kolei, każdy po kolei z tych ukrytych kluczy tutaj. Dobrze, rozumiem, ale co teraz? Trójkąt oczywiście. Na każdym z tych quizów jest coś ukrytego, co muszę kliknąć. Tylko nie będzie łatwo to znaleźć, bo to jest... A, zresetowało się. Fucking hell. Dobra, więc... To... Kółeczko, trójkąt. <clears throat> Co jest? O, zostałem zhakowany. No to niedobrze. E, a, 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 cześć. E, dobrze, poradzimy sobie z tym. Musimy to doprowadzić tutaj. Okej. Teraz zablokowaliśmy. Wystarczy zablokować to na końcu w rdzeniu. Dobrze. Teraz rozumiem. Może to tutaj trzeba kliknąć. Dobrze. Co jeszcze? Okej, trafiony, zatopiony. Um. Coś tu się zapisało? Co to jest za dyskietka na dole? Co to zapisuje? Drugi dzień minął już! Cały dzień już to hakuje? Wow. Um. Um. Halo? Fuck. Jeszcze raz. Nie wiem, czy zapamiętałem wszystko. Tu chyba było... Które kliknąłem? To? Nie, to na dole. O, hakowanie Deep Webu. Deep Webu? Deep Webu. Boże święty. Czy muszę zgasić światła? Czy ktoś tam był? Czy ktoś mnie właściwie chciał porwać? Czy ktoś mnie właściwie chciał porwać teraz? Wow, hej!
Eee, ja nie rozumiem. Jeżeli ja włączę teraz światła, to czy... Kto tu się ruszał? Czy ktoś mnie chciał teraz porwać typowo? Okej, tego się po tej grze nie spodziewałem. Docieram do jakichś sekretów i dlatego chcą mnie dopaść. To jest oczywiste. Okej, ta gra jest bardziej creepy niż się spodziewałem. For fuck's sake, ja nie wiem, które już spróbowałem, a które nie. <coughs> O, o, kolejny hack. What the fuck? Ja rozumiem, że znowu hakujecie, ale bez przesady, że aż tak. Um. Okej, hak zablokowany. Ej, to jest creepy, że oni mogą po mnie właściwie przyjść. To jest bardzo creepy. Nie spodziewałem się, że ta gra tak będzie wyglądać. Jest! Dostałem jakiś link. Muszę go skopiować. Czy nie mogę go chyba skopiować, muszę go chyba przepisać, prawda? To, to jest moja pierwsza notatka. Zapiszmy ją sobie. Czy możemy to skopiować? kontrol C. Możemy. Tylko czy to jest dobry adres na pewno? Gdzieś się dosta... Deep Wiki wersja dwa. Super. Dobra, to sobie to zapiszę, że to jest... A, nie, nie wiem, czy mogę teraz to dopisać jeszcze. Mogę? Nie mogę tego dopisać. Hell. Okej. Więc jesteśmy gdzieś dalej. Jesus. Okej, to wygląda ciekawie. Family Drug Shop, Flame, is Evil, Legion. Paszporty to my. O mój Boże. To jest bardzo złe. Okej, a więc w tym odcinku to by było na tyle, ludzie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja nie wiem, czego, czego się po tej grze spodziewać, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej, to dajcie znać. Ja bardzo chętnie zwiedzę więcej wirtu- wirtualnego dark webu, ponieważ nie chciałbym wchodzić na ten prawdziwy i myślę, że większość, większość z was tak naprawdę też nie chciałaby zobaczyć tego, co tam jest. Także ja stanowczo odradzam. Już myślę, że ta gra to jest wystarczający powód do tego. Także wiecie, w ogóle mam wrażenie, że, że twórca tej gry coś o Deep Webie jednak wie. Że, że jednak zrobił taką grę z takimi szczegółami. I to jest przerażające. Ale to było na tyle na, na ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie i tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie.